Yy, siema wszystkim, w dzisiejszym odcinku mamy takiego wypasa. Yy, jest to rower, który będziemy sprzedawać. Yy, ogarniemy go, wyczyścimy, yy, zrobimy co trzeba zrobić, będzie na sprzedaż. Yy, kupiłem go w okazyjnej cenie. Jest to yy, N S Bikes Movement, z którego roku dokładnie nie wiem. Jeżdżę na takiej samej ramie od trzech lat. Mogę go wam wszystkim polecić. No dobra, zabieramy się za rozkładanie całego roweru, czyścimy wszystko, będzie luks. Yy, rower w tej formie zostaje, bo tak, no jak widzicie, dużo składa-, rozkładania nie ma, koła zdjęte, więc trzeba je wyczyścić. Tu ze sterami jest wszystko w porządku, więc to zostawiamy, tylko wszystko idzie do wyczyszczenia, do smarowania. Tutaj taki temat, że zapieczone trochę było, w ogóle miski były luźne, ale to mniejsza sprawa. Yy, tutaj łożysko mi wyszło razem z osią, bo było trochę przyrdzewiałe, ale to wszystko ogarnę, wyczyszczę. No i co, bierzemy się za czyszczenie ramki, odklejanie naklejek. A więc, yy, ramę mamy wyczyszczoną, koła też wyczyszczone, korba też. Yy, no i co, biorę się teraz za polerkę ramy, wypolerujemy sobie ją. No i co, i będziemy składać powoli wszystko do kupy.
A więc proszę Państwa, rowerek mamy skończony. Pięknie się prezentuje, wszystko poszło gładziutko, wszystko sprawne. Tak właśnie musiało być. No i cóż, w tym odcinku będzie na tyle. Dzięki za oglądanie, siema.